Siemano.
Czemu wyglądasz, jakby cię potracil samochód?
Bo się tak czuję, stary. Czuję się, jakbym mnie potrącił samochód. Czy ja się poddałem? Może jeszcze się nie poddałem. Nie da się po prostu gier wygrać, jakby z ludźmi. Nikt mnie nie kieruje, samemu muszę wszystko robić. Wchodzę w kolejkę, wiesz, czym dzisiaj gram? Gram dzisiaj Pajkiem, Ryzem, Azirem i chuj wie czym jeszcze, nie wiem. Jak dzisiaj będzie plus 150 punktów, to jeszcze odzyskuję wiarę. Nie no, Sylas tu siada, no ja pierdolę, tak to Sylas siedzi. Ejka, Blitzcranka, Virelia, spoko. Nie no, przepraszam, dobra, jedna gra z Sylasem, na poprawkę humoru i zaraz gramy resztą. Wypy, man. Dobra, wyjebałem się. Dobra, my bad. Dobra, my bad, my bad, my bad, my bad, my bad. No to może kurwa ten. Nie wiem, dla mnie to jest takie smutne, nie wiem, ten Blitzcrank wygrywa solo grę. Kurwa mać. No nie wiem, kurwa, po co ja gram jeszcze w tą Ligę Lego? Dlaczego ja nie zagram w, nie wiem. W sumie w co ja mam innego zagrać? Nie ma żadnej dobrej gry. A się zmutowałem jeszcze, kurwa, jeszcze się zmutowałem. Nie wiem, moją misją do końca sezonu jest, kurwa, przeszkadzać wszystkim innym. Niech, kurwa, tracą LPki ci, co są w mojej drużynie. Wow, wow. Ale jesteś, kurwa, kurwa koksu jesteś, ale jesteś najlepszy.
Witam Zarcik, co ma wspólnego Madison Beer i GM? Jedno i drugie nieosiągalne dla ciebie nopku bez VYSOTZKY Harcuck Mastersocki ze czekolad magma, ty nie nieudaczniku, ale spoko, to nie twoja wina, co gierkę masz na midzie w teamie.
Po sezonie chyba z bomby, nie wiem, spadam do diamentu, żeby sobie pograć duo. Jest kilek. Zapraszam na nexta. Tym razem już wyjebane, co będzie w enemy. Pikuję Ryze lub Pajka na mida. A, 1 na 1. Dobra, jak ten wis miał? Kurwa, przecież to jest najbardziej losowa gra, no, nakryty. Co? Ty się ze mną bijesz? W sumie on leci RNG już full. Dzięki za grę. Ej, to nie jest tak, że na Wiktora się nie da grać Ryzem?
Zobacz, jaki nick ma Wiktor. Jaki nick ma Wiktor? Jak mi się ma chcieć, kurwa, grać? No powiedz mi. Kurwa! Go next time up. Haha! No jak mi się ma chcieć grać w tą grę? No kurwa mać, no. Powiedz mi.
Często dostajesz nudesy i to w 11 dostaje najwięcej?
Kurwa, co to za pytanie?
Ble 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 ble.
Nie wiem, kto dostaje najwięcej, nie dostaję często. Ogólnie z dwa razy może dostałem. Tak legitnie. Czy ona ma... Ja wydaje mi się, że mogę go jebnąć. Dobra, już go nie mogę jebnąć. Nieważne, jestem kurwa koksem.
Nawet jakby XAYOO ogorł na hajs, to nie może się wypowiedzieć źle o nim, bo pewnie mają umowy.
<laughs> Ty, wygrałem grę tym razem, w ogóle ją kurwa zagrałem dobrze. Ty to widzisz, ja miałem 0-2, jestem legendą nagle. Jak XAYOO, mój pan. Dobra, pierdalam was tam. Ej. Nie dali się nabrać. O, topa dostałem. Co na topa można zainstalować? O, Kisantę. Ty, nie wiem, jak ta postać działa, dobra, a to będzie fajne. Test postki. O kurwa, to jest... No nie wiem, ale jaki to jest sens, kurwa, no. No nie wiem, jak, kurwa, dlaczego ja muszę zawsze grać na tych pierdolonych dżunglerów? Za każdym razem, no. Zawsze to ja muszę grać na nich. Nie, nie, nie chce mi się już grać, no po prostu nie chce mi się. Aha, dobra. Myślałem, że da się przez XD. Dobra, kurwa, lecimy. Aaaa! On gra Prowlera, on Prowlera gra, rozumiesz? Ja pierdolę, czemu kurwa Udyr pod Prowlera ma 6-0 w tej grze? Tego nie rozumiem, dlaczego kurwa moja... Aaaa! Jak ja mam nie płakać, kurwa, rozumiesz? Kurwa mać, użyłem Erki chyba też przez wcześnie, dobra, przynajmniej wychodzimy z tej gry. Dłużej to W? Nie no, spokojnie, już nie zagram tą postacią nigdy. Dajcie mi teraz Pajkiem zagrać. Dobra, OP jest Pike na midzie, grajcie Pajkiem na midzie, przysięgam, kurwa. Nawet jak zabiję, to ktoś napisze tak, ale jesteś kurwa gównem. O co chodzi? Zagrałem to ładnie. No to żem stestował, kurwa. Za ile tam? O kurwa mać, ty! Spokojnie, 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 dogadamy się, kurwa, spokojnie. Kurwa, co ty tak bijesz mało?
Czemu ja Azira piknąłem? A bo Pajka zbanowali, dobra. To czemu ja gram Ignite'a na Azirze? <laughs> Dlatego gram Ignite'a na Azirze, ale zajebisty ten Ignite. Nie no kurwa, co jaja robisz przecież. <laughs> No proszę cię kurwa, no daj sobie spokój, daj się zabić. Człowieku, da, poddajmy to. Ali, Ali, Baba. Ali, Baba. Następny sezon! Challenger! Ajajaj. La da da di da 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 da. Da da di da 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 da. Puh! Co teraz, kurwo? Da, pytanie. Jakie mam szanse? Blisko było. I do very a nice trick. Aj, flesza miał, kurczę. Goń go, goń go, goń go. O, Tristanka, siemanko. Siemanko, Tristanka, siemanko. Jak się czuję z tym, że Jankos w Korei zaczynając 5 dni temu już ma tylko 100 punktów mniej niż ty? No niestety, ja nie mam konta riotowskiego jak Jankos. Ja pierdolę, bym zagrał duo z tym Mikrosypkiem. Wow. Ja pierdolę, no kurwa! Kurwa. Wziął! Wziął! Gumayushi! Mam Gumayushiego, kurwa! Varus! Dobra, ale Gumayushi przegrał, czyli co, ja tą grę też przegrał? Dobra, starałem się, nie? Kurwa jebana.
Ciekawe, ile musiał zapłacić mamon za granie i rozmowy z Ksi.
Dobra, w końcu czuję, że skerowany zostałem. W końcu. Dobra, mam Cinkrofa w teamie.
My jesteśmy razem?
No.
Ja pierdolę, na suporcie jesteś, kurwa mać. O, zdodżowali.
No, se pograli mnie.
Czekaj, ty wziąłeś Mastera G, czy ja źle widzę?
Cassiopeia.
Co? A nie chcesz w kolejnym sezonie w Ultralidze sobie pograć? Bo ja szukam drużyny. I nie mam mida, i supporta, i AD carry, i topa.
A co mógłbym sprzed kompa grać cały czas?
No tak, tylko na finały byśmy jeździli do studio.
Dobra. Ja jestem chętny.
To się składamy po 5000 na slota.
Ej, zróbmy to.
No nie wiem, nie wiem kto.
Nie, ale legitnie można by to zrobić.
No tak, tylko że to też trzeba mieć chyba D2 albo D3, coś takiego. Ale nie wiem, czy pozwolą streamować, tak szczerze.
No to weźmiemy kogoś, no.
Ale wyobrażasz to sobie, że podnosimy puchar, jedziemy na EU Masters, to byłby takie pojebane.
Wziąć.
A później się kurwa budzisz raczej.
<laughs>
<laughs> Ale to byłoby fajne i tak.
Mhm. Dobra, poczekaj, bo się wkurwiłem. Trafić się nie da, wiesz?
Mhm.
Nie mam kurwa manki, dibanki nie mam. Dobra, może być. No dobra. Siemano. Super, super.
Halo, halo?
Siema, siema Bruce.
Czy coś, tylko po prostu nie czytam często wiadomości, nie? Drugi widz.
No jak to? Jak kurwa? Ty, znowu strollowałem grę drużynie chyba. Ty, a może Bruce do tej Ultraligi na topa?
Nie wiem, czym się różni.
<laughs> To może teraz do Choroszy polecimy, co? Z takim składem. Jakie jest twoje ulubione drzewo, RANDOMBRUCE?
Nie mam ulubionego drzewa, ale lubię zapach sosen, jakby.
A co byś na święta chciał dostać?
Twoje?
Telefon.
O, to może Maksiu sprawisz tutaj koledze.
Ja daję prezent?
Ja tylko pytam.
Fizz, teraz... Nie, przepraszam, gram Sylasem, bo muszę go rozwalić, to wkurwił mnie tym Fizzem.
Sobie. Serio wam mówię.
Uselesie jebany z dżungli, no kurwa mać, no! Ja pierdolę, że to się udało.
A co będziesz robić święta, Brusik?
Streamować.
Nie jedziesz do rodzinki?
Jak rodzinki. No, tylko mamę mam, nie?
Tak smutno mi się zrobiło w sumie.
No nie, no nie, no, to no nie ma co mi współczuć, no to.
Nie, nie chodzi o to, po prostu kurwa przegrywam, wiesz?
<laughs>
No dla mnie te święta to i tak z roku na rok są coraz gorsze po prostu.
No ja powiem tak, no ja nie mam potrzeby, że równo 24 to wtedy mam czas na rodzinę, to takie fałszywe mi się wydaje. Nie wiem, jak chcę spędzić czas z bliskimi, to po prostu to robię i nie musi być to akurat na święta. Nie jest jak...
A to jedziesz jedziesz do Niemiec?
Kurde, pomyśleć, że jeszcze rok temu zapraszałem Mamona na gwiazdkę do siebie, jak mówił, że nie ma z kim spędzić, no.
Naprawdę?
Zobacz przez rok, jak się pozmieniało.
Ja, dobra, nieważne. Miałem coś powiedzieć.
No powiedz, powiedz.
Ja nie sobie wyobraziłem, jak na przykład twoja babcia się z mamonem wyzywa na przykład, czy coś.
No co ty mówisz? Dlaczego mieliby się wyzywać? No co ty gadasz? <laughs> Gorzej byłoby z moim wujkiem, który jest policjantem.
Uuu.
To byłoby przejebane. Nie jest, nie jest oczywiście. Żartuję.
Ładnie. Turówką zostało 43 zł.
No, też jest drogo.
No ja pierdolę, no egzosta dostałem, rozumiesz?
Ty, Maksiu, masz 88 winów, 57 luzów, a LP masz na minus. Jak ty to zrobiłeś?
Triki. Kurwa triki, jestem magikiem. No, tak chciałem akurat. Szkoda, że nie dał mi W kliknąć, bo tak bym jeszcze się wyleczył i bym przeżył.
Prawda jest taka, że tak wszyscy kiedyś umrzemy.
Bez kitu. Dawaj, WQ. <laughs> Haha, kurwa, to takie obvious było.
Dzięki, gościu, za metal.
Co?
A, sorry. <laughs> Wraścika gra mi chłop mnie tego pobił.
Ej, myślicie, że zrobię kiedyś jakąś nową mapę w LoLu?
Nie, powinni, kurwa, powinni. Dlaczego jeszcze nie zrobili tego? To jest podstawowe pytanie.
Że właśnie wiesz, o co chodzi, że kurwa lecisz tego rankeda i losuje ci mapę.
To już jest takie nudne, kurwa, granie. Tak, to byłoby zajebiste.
No. Nie no, pewnie w kolejnym sezonie albo za dwa dodadzą jakąś lawę, tak jak ostatnio była ta niewidzialna przestrzeń.
Ja pierdolę.
Coś takiego pewnie dodadzą i tyle.
Niech dodadzą.
Albo psa, który będzie ci biegał.
Proszę, nowa mapa, kurwa, w Lidze Legend. To było najlepsze coś, co by wprowadzili w tej grze.
O, zgadzam się z tym, jak najbardziej.
Nowa mapa na rankedy. W kwestii competitive rankedów, a to jest zbyt RNG i tego to nie, w życiu nie przejdzie, no. Co? Wypierdalam z tej gry, nie chce mi się.
Ja cię kręcę. <laughs> W ogóle ty się 12 razy wyjebałeś.
No ja się napierdalałem, no. Ty Bruce dotyka cię hejt?
Nie coś innego może podotykać.
A co?
<laughs>
Oj, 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 ciężko ci się będzie grało w ich piki, co?
Nie wiem, ma wyjebane. Ja pierdolę, zabij chociaż jednego. Dobra, nie chce mi się już grać, kurwa mać! No nie chce mi się grać.
Nie no, w kolejnym sezonie to trzeba wbić tak z 1000 punktów i później trollować te kurwy, które chcą wbijać punkty.
I palisz se gówno i git.
Co? Czy miał kurwa tuerkę? No kurwa, użyj to ku szybciej, no! Pierdolony śmieciu! Użyj to ku szybciej! Dlaczego my oddychamy kurwa tym samym powietrzem? Tym samym tlenem?
<laughs>
Demacja! A nuż coś dobije, no. A nuż się kurwa udało dobić tą Samirę, nie? Chcę dać Erkę, ale nie mogę, bo jestem na full CC-ku. Pik, pik, punk, ping, punk, szmank, szmank. Dobra, testujemy jakąś bombę na kimś? Dobra, test na Wiktorze. Słyszał mnie, pierdolony. Ty. Nie mam bomby jednak się okazuje. Dobra, FF? Ty, równo 20 skończyłem. Równo 20:00. No, więc dzisiaj dwie gry do tyłu, super. Ale powyżej 200 LP-ków. Jeszcze Grandmaster <laughs> będzie, nie?
É a matança da vaca, câmbio. Matança da vaca. Pode vir, vaca.
A wy zamawiacie, czy gotujecie se? No VYSOTZKY na pewno se nie gotuje. A ty, CINKROF?
Moje, moje, moje 400 golda, moje, moje!
Nie, no nie zamawiam, co ty, przecież to tyle siana się na to traci. Znaczy mi mama gotuje, wiesz? Ale też już chuj w te koniec sezonu, w te wbijanie, przecież to nie ma żadnego znaczenia. Liczy się to, jakim jesteś człowiekiem.
Jak najbardziej.
Nie. Liczy się, jaką masz rangę.
<laughs> Nie mów, że przejebiesz na tego Zaka.
Nie wiem, co się stało teraz, legitnie.
Nie. Nie.
Pograłbym kurwa w rosyjską ruletkę aktualnie.
<laughs> Z The Lordem?
Tylko gra w Grounded.
To...
Nie wiem, nie mogę się... Kurwa! Kurwa! Ruszyć się nie mogę, rozumiesz? No nie mogę się ruszyć, kurwa. Zak po prostu mnie trzyma, jakbym kurwa na smyczy był. Ona ma 6-0 w ogóle, kurwa, no o czym my gadamy? Dlaczego to zawsze jest enemy jungler, a ja mam trzeci raz tego samego junglera w teamie, rozumiesz? O, się wyjebaliśmy. Nie, to jest zwierzak, kurwa. To jest zwierzę, stary. On, kurwa, on jest popierdolony. To nie jest człowiek.
<laughs>
<laughs> Kurwa, co jest?
Goofy.
Ty jesteś kurwa głupi, a nie goofy, Bruce.
<laughs>
Kiedy jakiś cosplay będzie nowy na Instagramie?
Kiedy się pogodzisz z Mamonem?
Zrobię cosplaya papieża.
<laughs> Dobre, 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 dobre.
Robię cosplay papieża. Nie żyję.
<laughs> Co ty mówisz, no kurwa.
No ty kurwa, dwukropek.
Żart, żart, żart.
Dobra, ulubione warzywo. Nie, kurwa, nie mów tego, nie mów tego!
Kalafior.
<laughs>
Nie mów!
Ogórek? Papa w takim razie.
Kurwa, R Renaty, w sensie W Renaty jest broken. Ale bitka, a mnie tam nie ma. A, wygrywają, dobra, gitara, GG, WP.
Ale skierowałeś, Maksiu.
Kurwy. Jak zwykle skarowałem.
Okej.
Nie no kurwa, proszę cię. No zgiń, no zgiń, że kurwa! Co jest z nim nie tak?
Krem z dyni jest git, tylko nie wiem, rzadko kiedy jem krem z dyni, tak w jakiejś restauracji.
Ja kiedyś jadłem tego,
I guess.
Ty.
babeczki dyniowe, bardzo fajne są.
Ja dopiero skumałem, że ja nie mam zoni na tym buildzie. Dobra, to jest ważne, że skarowałem teamfight kolejny. S? A jest, jakie to jest proste, jakie to jest proste, stary. Ty honora dostałem. Ewidentnie zagrałem dobrze.
O, no, grochówka jest dobra.
Fryzjerka CINKROFa, co to jest za shot?
Tam jest N-word, tam jest N-word. <laughs> Moja fryzjerka nie miała tępych nożyczek, po prostu była kurwa tępa.
CINKROF, jak ty powiedziałeś wtedy? Fryzjera.
No powiedziałem jej na krótko chcę. <laughs> Ale gorszy jest moment, jak się typiara pyta, czy wszystko jest okej.
<laughs>
No co mam powiedzieć? No kurwa, no nie jest okej.
Właśnie. Dobra, dzięki jeszcze raz za dziś. Chuj z tym Grandmasterem. Czwartek stream, sobota stream. Idę grać GTA fabułę. Mi się nie udało, ale pamiętaj, tobie się kurwa uda w życiu. Siemano.